Halo? Agnieszka! Jesteś tam!
Jestem. A gdzie mam być?
No, nie tam, gdzie jesteś. Właśnie.
A ty gdzie jesteś?
A nie powiesz nikomu?
No coś ty.
W łaźni.
Gdzie?
W łaźni w teatrze.
Nie wierzę.
No to popatrz.
Ale jak się tam dostałeś? Skąd miałeś klucze?
To się zbliż, to ci powiem na ucho. Zamówiłem Chińczyka, do Chińczyka wlałem usypiacza, dałem portierowi. Portier zasnął. Ja się przez piwnicą się, rozumiesz?
Jak to? Ale to co, to Szydłowski się nie zorientował?
Przez piwnicę. Ta, Szydłowski by się zorientował. Szydłowski na wsi siedzi, wiesz, tam zarządza. No on to, wiesz, zdalnie.
Zazdroszczę ci.
Słuchaj, ja musiałem. Ale ja już po prostu, naprawdę, ja już musiałem. Ja nie mam, wiesz, ja nie mam tylu krzeseł w domu, wiesz, patrz. Widzisz to?
A jak cię złapią?
Wspomnij w modlitwie na wszystkie grzechy me.
Przecież to jest nielegalne, czy co? Czy to jest legalne? No chyba nielegalne.
Pokorne dzięki. Dobrze, dobrze, dobrze.
Mój dobry panie, jak się miewałeś, książę, przez dni tyle?
Nie, nie ja. Ja nigdy niczego nie dał ci.
Panie mój, mam tu upominki twoje, które od dawna pragnęłam ci oddać. Proszę cię, odbierz teraz.
Trzeba spróbować wszystko. Trzeba zrobić próbę. Wszystkiego.
O, zazdroszczę ci, nawet nie masz pojęcia, jak ja tęsknię za teatrem.
No po prostu przyjedź tu. No.
Jak to chodź? Przecież ja jestem, no ale zaraz, ja jestem w Warszawie, ty jesteś w Krakowie.
Agnieszka, ja ciebie nie poznaję. Czy to właśnie w szkole nie mówiono nam, że właśnie tu nie ma rzeczy niemożliwych. Pójdź chochole na wesele!
Dobra. Niech ci będzie. Wydam ostatnią kasę. Wsiadam w Pendolino.
Ale jedziesz.
Czekaj.
Czekam tu.
Dobra. Jestem gotowa. Będziesz na mnie czekał?
Nikt... Dobra, nie szpanuj, nie szpanuj. Jedziesz.
Ale na pewno, bo ja jadę naprawdę.
Jestem, nigdzie się stąd nie ruszam. Nie tłumacz się, wychodzisz po prostu.
Dobra. Karol, zostaniesz z psem.
Idziesz.
Wyprowadź psa. Dobra.
Nie bierz kluczy, idziesz.
Nie ma monopolu na poezję! Możecie być sobie wieszczami i wieszczyć, ale to nie znaczy, że ja będę milczeć, ja będę się drzeć! Będę głośna! Ha!
Tak, jak widzę siebie dobrze, jak siebie widzę, to wiem, że mówię do ciebie. Tak jest grane zawsze, tak jest i też biegnę. Nie wiem, coś robię z przedmiotem, nie wiem. Rzucam przed dach.